Jesteśmy z miejscowości Wolsztyn. Przyjechaliśmy tutaj jako Team Nextbau. Jesteśmy tutaj drugi rok z rzędu. Rok temu udało nam się zająć jedenaste miejsce na dwudziestu dwóch pilotów. Ełk jest bardzo piękny. Chce się tu wracać. Krajobraz bardzo urozmaicony poprzez wiele jezior. Bardzo piękne widoki. W zawodach balonowych fajne jest to, że wraz z znajomymi możemy się wybrać na różne miejscowości w całej Polsce. Możemy polatać, porywalizować i pooglądać piękne widoki z balonu.
Bartosz Nowakowski, przez wiele lat pilot balonu Anwil Włocławek i właśnie z Włocławka zwykle te wyjazdy balonowe były organizowane. Wrażliwość ludzka jest różna. No, są ludzie, którzy podziwiają sztukę, są ludzie, którzy podziwiają konie. Nam wystarczy, że wystawimy głowę poza obręb kosza, patrzymy na piękno przyrody i nam to wystarcza.